Witam kolegów hodowców. Ja się tu dziwiłem, czemu nie ma jajek. Sparowałem sobie parkę. Nawet tu mam numery sobie zapisane. 1405 i 749. Tu jest rudy 1405, tu jest 4779. Razem sobie siedziały w celi. A teraz wchodzę, a one się leją, bo dopiero znalazła się samica kandydatka. I to są dwa samce. Ja się mogę dziwić, dlaczego nie ma jajek. A tu się okazuje, że mam sparowane ze sobą dwa samczyki. Wierzcie, że one razem siedziały sparowane ze sobą. No dobra, ta samica. Czemu dopiero teraz się pokazała, to ja nie mam pojęcia. Dwa samce sparowane i to by nikt nie uwierzył, że dwa samczyki mogą się sparować. Ale znalazła się wolna samiczka. No i widać, walczą o miłość. A reszta już jajka poniosło. Tu nawet druga niespodzianka. Na wystawie, znaczy na wystawie, na ostatnim locie młodych 500 km wysłałem nie najlepszego młódka, ale drugiego. 7 koeficjent miała ta samiczka. Wydawało mi się, że to jest samczyk. Okazało się, że jest to samica, bo zniosła jajka. I myślałem, że ją tam zgubiłem w ogóle. No, a tutaj patrzę, że mam ją, bo nawet ją na wystawę nie dałem, bo miałaby nagrodę po prostu. Była w gołębniku i ostatnio po prostu miałem podobne numery i patrzę, że ona jednak jest. No i sobie tu jajka zniosła na korytarzu, żeby było ciekawiej. Także, ale doniosła, także wszystkie parki już tu mają jajka, co prawda jedna troszkę później. Dwie, trzy parki później, ale wszystko gra. O, bo tu też miała opóźnienie, tu nie było, teraz już jest wszystko. I tu na dole, tu jest opóźnienie tak koło tygodnia. Dwie pary tu są tydzień spóźnione. Jedna. A, już wiem, co to za samica. To jest ta, co jajko miała rozwalone. Też tutaj na tym gołębniku też miała jajko rozwalone i po prostu no, były już jakieś animozje. To one w innej celi po prostu sobie chyba z którymś z tych samczyków miała celę, a teraz przyszedł do drugiej. No takie jakieś różne cyrki się dzieją czasami. Jak człowiek jest mało w gołębniku, to nie zawsze to wszystko kontroluje. Także widać bójka tutaj o celę, no bo wspólna cela od dwóch samcy, a tu się samica przykludziła i jeden samiec musi iść precz. Ja im nie będę przeszkadzał. Niech robią co chcą.
Niech działają. Zauważyłem, że czasami na siłę się jednego wyrzuci, a później są jajka czy młode na kluciu i wtedy one wpadną do siebie i poniszczą czy jajka, czy młode. Jak one sprawę załatwią prędzej, to mam nadzieję, że później nie będzie. Znaczy to zawsze jest cela ryzykowna. Takie cele, w której są bójki, to są cele ryzykowne. A teraz jak nie ma jajek jeszcze, to niech się tłuką. Także już wiem, widocznie chyba niżej musiała mieć, bo to jest ona, to jest ta niebieska, która po prostu z jajkiem rozwalonym latała. Teraz myślę, czy opuściła samczyka, czy po prostu... No mówię, tak tu jestem rzadko, że nie wszystko mam opanowane, z kim ona była w parze. Coś tu mi namieszała po prostu. O, widać, dwóch przyjaciół. Dwóch przyjaciół i kobieta ich rozdzieliła, no. W życiu prawdziwym też się tak dzieje. Najlepsi koledzy razem mieszkają, a potem przez brzydko bym powiedział po śląsku, przez babę się pokłócą. Akurat mnie to w hodowli tu nie martwi, bo, że tak powiem, odmiennej orientacji samczyków nie chcę. A, bo to nienormalne trochę aż. Ale widocznie może się kolegowały i se wspólną celę zajęły. Ja myślałem, że to taka przerośnięta samica. Mówię, no chyba samica, no a teraz proszę, jak się samiczka nam tutaj rozkręciła. A mój tata mówi przeskoczek. Powiem ładnie, odmiennej orientacji, bo powiedziałbym brzydko, ale dzieci też oglądają kanał, to nie będę się wyrażał. A dobrze, że im przeszło. No wrócił na właściwą ścieżkę, uznał, że jednak woli samiczki, nie samczyki. Także dobrze, no, że poszły po rozum do głowy i uznały, że para to jest samiec i samica, a nie dwa samce. No, tylko który teraz dostanie, że tak powiem, wklepane. Co? Jeden musi dostać wklepane. No co? To jest 1405. A pokażę wam to. 14, widać? 1405. I drugi 749. 749. To miała być samica, a to samczyk, to była jako para tutaj połączone. I się okazuje, że jednak dwa samce. A czasami oczekują hodowcy, żeby na młodych poznać. Tu prawie roczny gołąb ponad przed sezonem lotowym, a się dopiero wiosną pewne rzeczy wyjaśniają. No i niestety wysyłając młódki, ja też zakupiłem młode i późniaki, jak się okazuje, chyba na 8 czy 9 zakupionych późniaków jest jeden samczyk. Reszta chyba samiczki, bo nic się nie paruje. Same samice prawdopodobnie. Ja sobie zostawiłem późniaki, myślałem, że samczyk taki piękny, potężny, a tu się okazuje samica. Komuś tam wysłałem, mówi, była samiczka, czy zakupił, nawet przyjeżdżał, sam wybierał, nie że ja, sam wybierał samiczkę, dzisiaj dzwoni, wczoraj dzwonił. Panie Krzyśku, to jednak jest samczyk. Także takie błędy się zdarzają, dlatego ja osobiście, jak ktoś chce parki z młodych, oczywiście mogę próbować wybrać, ale tylko próbować, bo czy się uda, to potem się zmieniają te płci i tutaj ja tu nie chcę nikomu dawać gwarancji, że takie rzeczy się udają. Z takich ciekawostek podam para, której podłożyłem jajko, to siedzi sobie na tym jajuszku. Rozwaliły, ale usiadły na nim. Także to też wiadomość do hodowców, że można sobie uratować, wyrównać czasami pary. Jak tam potłuką, to szybciutko trzeba sztuczne jajka podkładać i reagować. No więc tu też wszystko ma jajeczka. No chyba wszystko, bo nie wiem, chyba że jakaś para czy coś jest nie do pary. Ale na razie tego nie weryfikowałem. Nie mam czasu tego weryfikować. Cele są puste, a jeden sobie zrobił gniazdo z niewiadomych mi powodów na ziemi. Także też tak mają. Mimo że cele są dostępne. Jakoś te samce tutaj cel nie chcą do końca zajmować. Tutaj w gołębniku córki to one tak wolną Amerykankę odprawiają. Przy czym tu są akurat praktycznie w 90, nie wiem, 1, 2 gołębie są Chociaż właściwie nawet nie, no są tamazenki, to są trzy gołębie z obcej krwi, a tak to wszystko są gołębie z moich najlepszych, właściwie dzieci moich czterech par bazowych tutaj są. Moje cztery pary bazowe, Grytka i Prangę. To jest tu czwórka czy piątka dzieci. Później dzieci, no i wnuki, bo młode, które tu były pod nich, to też są, które były lotowane w drugiej drużynie. To też tu są. Tam było parę tych gołębi. No i ta druga drużyna miała 15 gołębia na wystawie ogólnopolskiej, drugiego w okręgu. Także trzeba powiedzieć, że no super wyniki ta drużynka malutka osiągnęła. No ale tak jak mówię, po najlepszych gołębiach były wychowane, po takich inbredach. To co najlepsze sprawdzone na gołębniku. Tu po prostu nie ma żadnych obcych gołębi. Ktoś tam pytał, czy można. Tak samo stąd będą dostępne młode. One mniej więcej się równo naniosły, nie tak równiutko. O tak tydzień jest odstępu, ale w ciągu tygodnia się poniosły. Ja myślę, że tu nie ma problemu ze zdrowiem. Puchu, wszystkiego jest. O, takie kupy można znaleźć między tym kałem, który tutaj jest. Jest sucho. Także raczej wszystko gra. Mimo że może się komuś nie podobać, jak tutaj wygląda. Tu mają taką suchą, suchą ściółkę. O. To jest naturalna sucha ściółka. Naturalnie utworzona przez gołębie. Także no, tyle tego tu jest. No i mi to w niczym nie przeszkadza, a gołębiom chyba też nie. Także pozdrawiam. Krzysztof Trzaskalik, 513 812 854. To tyle ciekawostek. Pokazałbym wam też, jak rozpoznać, czy jajko jest zalężone, ale ja to robię telefonem, a telefonem też nagrywam, więc musiałbym mieć latarkę, żeby to pokazać. I nie da się tego pokazać jednocześnie nagrywając telefonem i jednocześnie korzystając z latarki telefonicznej. Podświetlam sobie jajko i patrzę, czy ma żyłki po prostu i w ten sposób sprawdzam. O, a tu pięknisie siedzą. To jest córka Van Luna.
Jedna córka trzech braci tu jest. Starsze rodzeństwo. Też chyba ze szóstka, siódemka dzieci Van Luna tu jest. No, szóstka, siódemka dzieci Van Luna, dzieci Grytki. Ze sztolki starej tu są. Z rudych tu nie ma za dużo. Znaczy nie ma tu rudego, tak właściwie jak się tak zastanawiam, to jako się tak zdarzyło, że nie ma tu rudego gołębia u córki. Są z 901, są córki 901, są synowie 901. Są z rudych, ale nie rude po prostu. Rudego nie ma, koloru rudego nie ma ani jednego. Z rodziny rudych są, ale ani jeden rudy tuś nie trafił. No i też ciężko, żeby trafiły, bo jak nie ma rudych, to rude się nie wychowają. No ale są wanlunki. No. No. A i tak to wygląda. Dobra. Takich parę ciekawostek. Jak to, co się dzieje. O, tu puszek popuszczany. Pełno puszku. Puch leży wszędzie. Gołębie wesołe. Do usłyszenia. Dobry lot. Krzysztof Trzaskalik. Oddział Strumień, Okręg Bielsko-Biała. Pozdrawiam.